Sklep internetowy tosia kropka p l przedstawia fotelik Bebe Confort Iseos Neo, przeznaczony dla dzieci od urodzenia do osiągnięcia wagi osiemnastu kilogramów. Fotelik został wyposażony w rozbudowany system osłony bocznej SafeSide, wkładkę redukującą dla niemowląt. Wkładka wykonana jest z bardzo miękkiej i oddychającej tkaniny. Pod wkładką znajduje się klin, który profiluje fotelik pod pupą noworodka. Fotel posiada pięciopunktowe szelki spinane centralnym zamkiem. Fotelik wyposażono w płynną regulację kąta pochylenia oraz regulację szerokości siedziska. Dzieci od urodzenia do wagi trzynastu kilogramów przewozimy tyłem do kierunku jazdy. W tym celu odchylamy siedzisko fotelika maksymalnie i przygotowujemy pas samochodowy. Przekładamy pas pod siedziskiem fotelika, wpinamy w klamrę. Odcinek biodrowy przekładamy przez oznaczone na niebiesko przelotki, naciągamy. Górny odcinek pasa przekładamy przez przelotki w oparciu i naciągamy. Starsze dzieci o wadze od dziewięciu do osiemnastu kilogramów przewozimy przodem do kierunku jazdy. Aby zamocować fotelik w ten sposób, odchylamy maksymalnie siedzisko, przygotowujemy pas, przekładamy go pod siedziskiem, wpinamy w klamrę, wciskamy fotel maksymalnie w siedzisko kanapy, naciągamy pas I zamykamy klamrę.